Czy warto przyjeżdżać na darta?
Jestem pierwszy raz i na pewno nie ostatni.
Czyli warto.
Dla tych oczu. <laughs>
Sponsorem Wąskiego Kanału jest Superbet. Jednym słowem super. Hello my friends, witamy wszystkich sportowych świrów, ale szczególnie wszystkich tych, którzy są wkręceni w darta. Moi drodzy, kolejna wielka sportowa impreza ośmiu najlepszych czołowych darterów świata, do tego ośmiu zawodników z Europy Wschodniej i oczywiście nasi zawodnicy na czele z naszym Orłem Ratajskim. Będziemy oczywiście mocno trzymać kciuki za biało-czerwonych. Będzie jak przed rokiem, będą emocje, szaleństwa kibiców. Losowanie jest w Katowicach, a cała impreza w PreZero Arenie w Gliwicach. Jonny Clayton, Walijczyk, będzie pana rywalem w pierwszej rundzie. Jak pan ocenia losowanie? Dobre? Optymistyczne?
Wszyscy są na tyle dobrzy, że tu nie ma znaczenia, na kogo się trafi. No wiadomo, tam każdy powie, że na Luke'a Littlera lepiej nie trafić w pierwszej rundzie, tak? No, ale cała reszta, powiedzmy, to jest ten sam poziom.
Człowiek odpowiedzialny za losowanie tegorocznego turnieju. Była presja? Były nerwy?
No trochę presja była, bo wiem, że tu nasi polscy zawodnicy oczekiwali jak najlepszego losowania. Przyjechało do Polski bardzo wielu dobrych zawodników, można powiedzieć faworytów, więc losowanie chyba było na tyle dobre, że jutro będą też dobre wyniki.
Kuba Okietek z nami, łączy nas dart. Siemanko.
Cześć, czołem.
Kuba, powiedz, jesteśmy świeżo po losowaniu. Jest kilka elektryzujących par, szczególnie dla polskich kibiców.
No tak, jeśli chodzi o polskich kibiców, to mamy co oglądać. Nasz duet Ratajski-Białecki zmierzy się z duetem walijskim Price-Clayton i oczywiście w szczególności zerkamy na Krzysztofa Ratajskiego, bo jest najlepszym polskim zawodnikiem. Wylosował Johnny'ego Claytona, zawodnika niezwykle sympatycznego, zresztą przyciska się tutaj za nami w kadrze. Szanse są jak najbardziej dla Krzysztofa, dla Sebastiana wiadomo, będzie trudno, bo Gerwyn Price chyba zyskuje nieco formy, więc może nieco bardziej skomplikowana sprawa.
Dzień dobry, dzień dobry. PreZero Arena w Gliwicach trwa pierwszy pojedynek turnieju. Padł pierwszy Big Fish. Terere, terere. Już za chwilę Białecki Price. Trzymamy kciuki oczywiście za reprezentanta Polski. Na pewno będzie się działo i ten wieczór z każdą minutą, z każdą godziną będzie wchodził na wyższy level i to są polskie ściany i polscy kibice. Tutaj wszystko jest możliwe.
Radio blaring infectious beats. Gimme, gimme, gimme this life so sweet. Fireflies under Tennessee skies. Rebel hearts beating in the summer nights disguise. Broken curfews, whispers in the dark.
We wrote our story. It's the June bug heat. It's the June bug heat. That June bug
Na scenie obecnie reprezentujący Holandię Michael van Gerwen, ulubieniec widowni, został odśpiewany oczywiście Zielony Ogórek. Jego rywalem jest Pero Lubicz z Chorwacji, a my jesteśmy już po dwóch pojedynkach reprezentantów Polski. Niestety zakończyły się one porażkami Kciuka, jak i Bieleckiego. Były momenty, jak w dobrych filmach, ale to niestety zawodnicy z czołówki PDC okazali się lepsi. A my patrzymy powoli, powoli po widowni i za chwilę ruszymy tam na stoliki i zapytamy, czego więcej padło, czy lotek, czy piw, i poszukamy najmocniejszych stolików. Co to jest za stolik i dlaczego macie pomarańczowe czapki?
Stwierdziliśmy, że chcemy być trochę oryginalni, generalnie jeszcze tutaj mogę się pochwalić.
To jest najlepszy stolik.
180 w sercu, tak? Tak. Na tarczy. Panowie, skąd przyjechaliście?
Z Łaskarzewa.
Promnik Łaskarzew?
Promnik Łaskarzew.
Boże, pytanie, za kogo się pan przebrał?
Za wielkie ciastko z ulicy Sezamkowej.
Skąd?
Pozdrawiam całą ulicę Sezamkową i wielkiego Kermita Czerwonego.
Czemu dart jest tak wspaniałą dyscypliną, powiedzcie?
Nie wiem, można pić piwo, grać sobie razem, no w żadnym sporcie tak nie ma.
Nie no, tak prawdę pan powie.
Naprawdę? Bo jest najlepszy. No a dlaczego? No spokojnie sobie siedzimy, pijemy piwo, krzyczymy, bawimy się.
Komu pan kibicuje?
Oczywiście Krzysztof Ratajski, tylko i wyłącznie nasza polska nadzieja. Krzysztof Ratajski. Koniecpol, jesteśmy w piątej lidze! Brawo, Pilica Koniecpol!
Ale na razie jesteście grzeczni czy niegrzeczni?
Po środku bym powiedział.
Jaki jest pana wynik obecnie? Ile piw?
Mój wynik 6 piw.
Ile?
6.
Brawo, parzyście!
Dziękuję.
A bo pan ma taką ładną koszulkę. Skąd inspiracja?
Lej mi pół.
Przepraszam, bo ja pana tutaj zauważyłem. Pan jest z rodziny Michaela Gerwena?
Yes, of course.
Jest. Excuse me, zajebiście.
Angielski też?
To oczywiście.
Pan jest jego bratem, tak?
Yes.
Ale z Polski bardziej, tak?
Z Sieradza.
Grabowiec loves dart, czyli...
Pod Zamościem, Zamość. Pod Zamościem.
Pod Zamościem.
Nie, to pod Zamościem.
W ogóle co pan tutaj robi?
Tańczę.
Pani jest z Olsztyna, tak? Czy Olsztyn kocha darta? Bo dzisiaj jesteśmy tutaj. Olsztyn kocha darta. Ja nawet nie wiedziałem, że to jest napisane. To był przekaz podprogowy. Jest pan na razie naprawdę w doskonałej formie.
Jeszcze jest wczesna godzina, proszę pana.
Ale ta noc będzie pana?
Myślę, że po barce rozpocznie się impreza po 21:37.
Kiedy wracacie do Olsztyna? Bo dzisiaj na pewno zostajecie.
Niedzielę dopiero, na spokojnie.
What?
Lej mi pół!
No alcohol, please. Moi drodzy, przed nami główne danie wieczoru. Do tej pory wygrywają sami faworyci, polscy zawodnicy na razie bez zwycięstwa, ale teraz przed nami gwiazda reprezentacji Polski, numer 1 w rankingu, jeśli chodzi o polskich zawodników, Krzysztof The Polish Eagle Ratajski. Liczymy bardzo na jego występ i na jego zwycięstwo.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights. Better get right, I'm champion. The game is in trouble. I've been in my death for the piece of the puzzle. I got it for real.
Kończymy, moi drodzy, ten pierwszy dzień turnieju z przytupem. Krzysztof Ratajski zwyciężył z Johnem Claytonem i co najmniej jeden Polak wystąpi w jutrzejszych finałowych rozgrywkach i trzymamy kciuki, żeby Krzysztof jutro również pokazał się z tej kapitalnej strony. Sponsorem wąskiego kanału jest Superbet. Jednym słowem super. Zaczynamy dzień drugi od wielkiego uderzenia. Pojedynek Bunting, Ratajski już o 19:15. Powoli te stoły zarówno tutaj na scenie, jak i na trybunach się zapełniają. Wszyscy chcą skorzystać z akcji Big Fish, zgarnąć 17 tysięcy freebetu. Big Fish, tutaj nasza rybka, rekin chodzi. Na pewno będzie szaleństwo, na pewno będzie doping i na pewno będą spore emocje. Trzymamy kciuki za Krzysztofa. Wczoraj na konferencji był pewny siebie, pokazywał ten swój self-confident i miejmy nadzieję, że dzisiaj w pojedynku z Buntingiem to on okaże się zwycięski.
'Cause I don't wanna play your game. I had enough, I'm burning up so hot I just break your chains. You can never stop what's building up inside of me. Play your game. I had enough, I'm burning up so hot I just break your chains. You can never stop what's building up inside of me. Play your game. I had enough, I'm burning up so hot I just break your chains. You can never stop what's building up inside of me.
They say that I'm such a weirdo, tattoos from my toes to my earlobe.
Can never stop what's building up inside of me.
They say that I'm such a weirdo, tattoos from my toes to my earlobe.
Can never stop what's building up inside of me.
Znamy już wszystkich półfinalistów. Bunting, Littler, wewnętrzna angielska para, a w drugim walijsko-angielski pojedynek Price Cross. Przypomnijmy, że Bunting wyeliminował po pasjonującym pojedynku 1/4 finału Krzysztofa Ratajskiego, wygrywając 6-5. Były momenty, były szanse dla Krzysztofa Ratajskiego, ale na pewno nie ma wstydu, zaprezentował się tutaj przed polską publicznością naprawdę kapitalnie. Wchodzimy w najważniejszą fazę turnieju i teraz będziemy grali do 7, a nie do 6 wygranych legów.
Różne są wyjścia na scenę głównych bohaterów tegorocznej imprezy, ale wyjście przy kawałku Titanium Buntinga to jest absolutny top.
Far away, far away.
Ale przykucnę, nie wiem, czy wstanę później, ale pomoże mi pan.
Nawet na kolana możesz usiąść.
<laughs> Nie, nie, nie wytrzymałbyś, 111 kilo.
Którym dzisiaj ratajem jesteś?
Ja, tak jak patrzę, w tym momencie piąteczka, to jest to, to jest to. Ale trzeba powiedzieć, że naprawdę Bunting tą końcówkę miał kapitalną.
Kapitalna. Ale to jak zwykle, jak to Polska, tak? Polska winkelliderem narodów.
Kto wygra te zawody?
A ja tutaj gra jeszcze?
Niestety już nie.
Aha.
Przespałeś?
<laughs>
Komu kibicujecie, powiedzcie. No nie ma już Krzyśka Ratajskiego.
W tym meczu Buntingowi.
A jaki będzie finał tego wieczoru dla was? Będziecie grzeczni czy niegrzeczni?
Nie będziemy grzeczni.
Czy pan dzisiaj będzie spał we własnym łóżku?
Tak, ale nie wiem z kim.
Brawo. Koledzy we własnym łóżku czy nie wiadomo gdzie?
We własnym łóżku z kolegami.
Brawo! Czy warto przyjeżdżać na darta?
Jestem pierwszy raz i na pewno nie ostatni.
Czyli warto.
Dla tych oczu. <laughs>
I pan Mateusz, triumfator konkursu Big Fish Superbetu. Gdzie pan trenuje na co dzień?
Jameson Bytom, moja rodzima drużyna od 25 lat w Śląskiej Lidze Darta. Pozdrowienia dla wszystkich chłopaków i nie tylko, przede wszystkim dla wszystkich dziewczyn ze Śląskiej Ligi Darta.
Opłacało się chyba trenować, bo wynik kapitalny. 290 ile?
8.
Brawo. Zaczynamy wielki finał. Gerwyn Price kontra Stephen Bunting. Moi drodzy, wejście Buntinga przy kawałku Titanium to jest absolutny sztos i myślę, że widownia to dzisiaj pokazała. Zobaczymy, kto wygra. Ja stawiam na Buntinga, bo jest moim rówieśnikiem.
To nie był zwykły finał, to był absolutny grand final. Dopiero 15. leg zadecydował o tym, że Gerwyn Price zwyciężył w tegorocznej edycji turnieju Superbet Darts Masters Poland 2025, ale naprawdę Bunting postawił mu się w tym finale i emocje były do samego końca, do ostatniego rzutu. Szaleństwo, kibice, Obelix, nasz rekin, Big Fish, jednym słowem wielkie święto darta przez ostatnie dni w Gliwicach. Byliśmy tu z wami, myślę, że udało nam się przedstawić to jak z najlepszej strony i myślę, że to kolejny udany turniej z logiem Superbetu na samym czele, także moi drodzy, trzymajcie się ciepło, grajcie w darta, bo jest to absolutnie genialna gra i być może kiedyś spotkamy się na kolejnym turnieju tutaj w Gliwicach. Pozdrawiamy Was gorąco z PreZero Areny. Do następnego razu. Cześć!